Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, tutaj zwracam się ponownie do Was w sprawie konkursu. Wpisujcie te hasła prawidłowo, bo naprawdę nie mam siły już patrzeć na film konkursowy. Osoby, które nie dostały z łapki i serducha ode mnie, mają źle wpisany komentarz, a osoby, które mają tą łapkę i mają, moi drodzy, serducho, znaczy, że dobrze napisały. Próbuję na bieżąco sprawdzać, kto co wpisał. Wiele osób nadal nie poprawiło, więc widzę, że zbytnio często nie odwiedzają mojego kanału, nie oglądają filmów, więc no niestety takie komentarze nie będą brały po prostu udziału w losowaniu. No i druga sprawa jeszcze, jeśli chodzi o konkurs, chodzi o subskrypcję. Subskrypcja musi być publiczna na czas, moi drodzy, losowania, gdyż ja nie jestem święty duchem, żeby wiedzieć, czy ktoś mnie subskrybuje, czy nie, bo po prostu ja tego nie mogę zweryfikować, jeśli ktoś nie subskrybuje kanału publicznie. Więc to jest jedna informacja i druga informacja. Zapraszam, moi drodzy, do grupy facebookowej. Grupa facebookowa jest to prywatna grupa. Mogą do niej tylko przynależeć tylko wyłącznie osoby, które subskrybują mój kanał. Dobra. Aha, linki do filmu konkursowego oraz do grupy facebookowej są w opisie filmu oraz wyświetlają się w lewym górnym, nie, przepraszam, w prawym górnym rogu. Wystarczy kliknąć i zostaniecie przekierowani. Dobra. Moi drodzy, dzisiaj temat 10 groszy. Wzór 10 groszy 1961. Jest to pierwsza dziesięciogroszówka po nominale 10 groszy z 1949 roku.
Do tego czasu dziesięciogroszówka 49 istniała na rynku jako pojedynczy <clears throat> rocznik, czyli ten miedzioniklowy i z alupolonu 49. No, tylko proszę pamiętać, że 49 z alupolonu z Mennicy Warszawskiej był wybity w 56, więc 61 tak naprawdę czekał, moi drodzy, lat 5, dobrze mówię? 46, tego nie liczymy, bo w sumie nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, no ale dobra, no to mamy 7, 8, 9, 60, 61, tak? Czyli 5 lat potrzebowała Mennica Warszawska, żeby wypuścić następne 10 groszy. Czekajcie, nacisnę lekko, bo ta folia przeszkadza. Moneta jest w ciemnej patynie, tej patynie grafitowej. Niektórzy <laughs> mówią patyna ołówkowa. Nie wiem, skąd to określenie, może przez to, że kolor właśnie podobny jest <clears throat> do grafitu. Ale dobra, zaczniemy, moi drodzy, od danych dla tej monety. Jest to nowy wzór dziesięciogroszówki z roku 1961. Waga monety jest to 0,7 grama, średnica 17,6 mm. Moneta jest wykonana z alupolonu. Alupolon jest to, moi drodzy, odmiana aluminium. Obrzeże gładkie, stempel zwykły, moneta obiegowa. No i proszę pamiętać, że monety wybijane ze świeżego stempla bardzo często wybijały się jako monety proof-like, czyli monety, które swoim wyglądem przypominają monety lustrzane, ale monetami lustrzanymi nie są. Monetę, moi drodzy, zaprojektował pan Andrzej Peter. Z ciekawostek jeszcze, w sumie to będzie chyba tyle. A jeszcze może nakład podam. 10 groszy, 61 rok, moi drodzy, został wybity w Warszawie, ale nie posiada znaku mennicy. W nakładzie 73 milionów 400 tysięcy sztuk i w monetach dziesięciogroszowych Mennica Warszawska zaczęła umieszczać dopiero znak mennicy w roku 65.
Monetę oczywiście bito w dwóch mennicach, w mennicy warszawskiej i w mennicy czechosłowackiej w Kremnicy. No i w sumie to by było tyle. No i może tak na szybciutko. Na awersie, moi drodzy, mamy w centralnym punkcie umieszczone godło, orzeł bez korony. Poniżej mamy datę bicia, czyli datę emisyjną. Dookoła w napisie otakowym mamy już zmienione, już nie pisze Rzeczpospolita Polska, tylko Polska Rzeczpospolita Ludowa. Oczywiście znaku mennicy nie ma, ale jest to moneta wybita w Warszawie. I mamy rewers. Na tej stronie mamy, moi drodzy, cyfrę 10, poniżej nazwę nominału, czyli groszy i wygięty w formie łuku pod spodem gałązkę laurową przepasaną wstążką, czy tam wstęgą, jak to tam woli. <clears throat> Moneta jako dziesięciogroszówka. Każdy by pomyślał, że może nie jest to zbyt wiele warte, ale nie tak do końca. Moi drodzy, oczywiście proszę czytać opis. To, czego zapomnę powiedzieć, po prostu umieszczam później w opisie filmu, więc warto sobie zajrzeć do tego. Moi drodzy, pokażę Wam, jak się ceny mają na Allegro. A więc mamy w gradingu MS66 309 zł, to jest na kup teraz. Tu ktoś żąda 300 zł za 5, 10 i 20 groszy 61 roku. Nie wiem, czemu to tutaj robi. Powinno być w grupie zestawy, tak. 10 groszy, piękna nota MS67. Moi drodzy, slaby polskich firm naprawdę są mało wiarygodne, żeby nie powiedzieć, że w ogóle. Więc sens gradowania ja tutaj takiego sensu właśnie nie widzę. Mamy tutaj, zobaczcie, 149, 149, 139, 129. Oczywiście są to na kup teraz, więc Tak naprawdę nie tylko ja o tym mówię, mówi to wiele osób. Licytacja jest naprawdę takim wyznacznikiem późniejszej ceny. Tylko że sprzedawcy, handlarze można powiedzieć, im nie zależy w sumie na już to sprzedać, tylko po prostu jak ktoś będzie chciał mieć taki nominał z takiego roku, no to przyjdzie i zapłaci. Zobaczcie, stan 1 minus 1, 100 zł. Tutaj jest stan, no powiedzcie mi, czy to jest stan 1. Poczekajcie, muszę zrobić znowu wersję na komputer, bo tego nie powiększę w takim bądź razie. Jest to 100 zł. No tu. Zobaczcie. Jest napisane stan 1. <clears throat> Widać przytarcia na monecie i to dość sporawe. Zobaczcie. To tutaj jest przytarciem. Tu mamy przytarcie na cyfrze. Oj, poczekajcie, bo mi się przesunęło znowu. Mamy przytarcie tu. No, pisanie, że to jest stan 1. No, troszeczkę się tutaj z celem minęło. Znaczy, awers wygląda dużo lepiej niż rewers. No, to jest właśnie to, że mi się to będzie teraz. No tak, bądź nie bądź nie jest to stan pierwszy. Jeszcze pomniejszymy. Tutaj już prędzej by było ten stan 1, jak tam powyżej, co pokazywałem. Stan minus 1. Zobaczcie, stan minus 1 wygląda lepiej niż tamten w stanie pierwszym. No tu już mamy egzemplarze około mennicze. Jak widzicie, stan 1, minus 1 plus 2, minus 1, około menniczy. <clears throat> No także bądź nie bądź w stanie drugim znajdziemy coś takiego, tak, no zobaczcie, 35 zł. Oczywiście są to na kup teraz, więc no trochę nieobiektywne to jest, tak? Więc w stanie trzecim ta moneta tak naprawdę nie przedstawia w sumie żadnej wartości. A w stanie drugim, jak widzieliście, ludzie wołają sobie za nią od tam chyba nawet widziałem 25 do 40 zł. Także sporo pieniędzy.
Ale przejdźmy, moi drodzy, do aukcji na OneBit. Egzemplarz menniczy wystawiony bez gradingu na OneBicie, moi drodzy. Mennicza sztuka w opisie tylko występuje. Moi drodzy, sprzedała się, to znaczy tak, cena wywoławcza 30, sprzedała się za 95 zł. Następnie mam monetę po panu Kałkowskim. I moi drodzy, z kolekcji kopertkowej ta moneta była. Zresztą wszystkie monety, które zostały sprzedane po panu Kałkowskim, po wybitnym kolekcjonerze. Cena wywoławcza 50 zł, a taka moneta została zlicytowana za 460 zł po panu Kałkowskim. No i moi drodzy, ostatnia pozycja, no wiadomo, że to będzie moneta w gradingu. 10 groszy 1961, mennicze, NGC MS67, druga Max Nota. I moi drodzy, cena wywoławcza była w wysokości 300 zł, a moneta sprzedała się za 885 zł. Także jak widać, moneta zdrowa, moneta ładna, potrafi w slabie naprawdę sporo kosztować. Także, moi drodzy, będzie to na tyle oraz chciałbym tutaj jeszcze raz zwrócić się do osób, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do kliknięcia subskrypcji, co pomoże mi w rozwoju dalszym kanału. A moim stałym subskrybentom, stałym widzom dziękuję bardzo za komentarze, łapki pod filmami. No i to na tyle. Dziękuję, moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.